Drużyny, która tutaj gości dzisiaj na stadionie przy ulicy Bułgarskiej, która jak na razie przegrywa z Lechem zero do dwóch. I znowu powstrzymana kolejna akcja ofensywna zawodników z Iławy. Znowu dobrze tam asekurował Marka Rzepkę Waldemar Kryger, ale znów niecelne podanie, znów piłka przy nogach zawodników w czerwonych koszulkach. Jest Marek Witkowski, troszeczkę teraz szybciej wchodzą z akcją zawodnicy Jezioraka. Dobry strzał i bramka! A jednak! Czyli jeszcze nie można by nic, nic być pewnym w tym spotkaniu, a strzelcem bramki naprawdę bardzo ładne uderzenie z lewej nogi, które poszybowało tutaj przy lewym słupku bramki Roberta Mioduszewskiego. Mioduszewski chyba jeszcze dotknął po drodze tę piłkę, ale nie mógł jej aż tak mocno dotknąć, aby do końca zmienić kierunek jej lotu i w tej chwili jeden do dwóch przegrywają już tylko zawodnicy Jezioraka i, i nie chciałbym być złym prorokiem, ale wszystko się może jeszcze tutaj wydarzyć. Nie upilnowali Arkadiusza Klimka. Poznańscy defensorzy tym razem pozwolili mu te parę kroków przebiec, wziąć rozbieg do wykonania tego strzału i naprawdę dobre uderzenie z lewej nogi powędrowało do siatki Roberta Mioduszewskiego.